Wrzuć to do toalety, będzie lśnić i pachnieć przez miesiące bez sprzątania. Sekret tkwi w odpowiednim połączeniu składników. Weź foliową torebkę spożywczą i włóż ją do wysokiego naczynia. Zabezpiecz brzegi gumką recepturką. Do osobnej miski wlej siedemdziesiąt pięć mililitrów płynu do szyb. Jego formuła usuwa tłuszcz, osad i nadaje powierzchni połysk. Następnie dodaj siedemdziesiąt pięć mililitrów środka do usuwania kamienia, który skutecznie rozpuszcza twarde osady i zapobiega ich ponownemu odkładaniu się. Teraz czas na płyn do naczyń. Działa on jak delikatny detergent. Odtłuszcza i pozostawia świeży zapach. Dodaj sto pięćdziesiąt mililitrów płynu. Do całości dodaj pół litra zimnej wody i dokładnie wymieszaj wszystkie składniki. Gotową mieszankę przelej do przygotowanego woreczka i zawiąż go na supeł. Przejdź do łazienki i nakłuj worek w kilku miejscach. Wrzuć go do spłuczki. Pamiętaj też, aby wyczyścić wnętrze spłuczki szczoteczką. Teraz wystarczy już tylko korzystać z toalety. Przy każdym spłukaniu woda będzie powoli uwalniać detergenty, które usuwają kamień, rozpuszczają osad i czyszczą powierzchnię. Lśniąca i pachnąca toaleta bez codziennego szorowania.